Witajcie. Dzisiaj mam kilka spraw do przekazania wam. Po pierwsze, na razie koniec gameplaya z Minecraft Vegan wyzwanie. Tak, nikt nie chciał <laughs> i tak, ale na razie koniec, nie będę nagrywać. Będzie, nie będzie tego gameplaya, ale to nie od razu znaczy, że koniec kanału, że nic na tym kanale już nie będzie, że o, od razu poddaję się. Nie. Będzie seria ze Stalkera, a bardziej dokładniej z moda Zew Czarnobyla, tak, a ewentualnie Call of Chernobyl. Będzie wyzwanie, ale to będzie tajemnica i oczywiście, jeżeli będzie sto subskrypcji, zrobię specjala. No i dzisiaj z zamian gameplaya oprowadzę was po tych dwóch budynkach, którzy, które zbudowałem. Bo mi się chciało, ja bardzo lubię budować, chyba wolałbym właśnie robić jak buduję, a nie taki gameplay. Więc tu jest pierwszy budynek, który zbudowałem i to miał być budynek, który miałem zbudować podczas tego gameplaya. Ale mi się nie chciało i w ogóle jeszcze bym musiał zbierać i w ogóle nudnie było, a na razie nie chce mi się edytować. Yy, właśnie głównie o to się opie- opierałem. Te deski to reprezentują jakby pięć na pięć podłogę, nie wiem jak to przekazać, po prostu to jest prosta jakby szkic, prosty jakby model uproszczony. Gdzie widać, że pierwszy poziom to jest dwa na trzy, a drugi to jest trzy na trzy. I to jest dosyć w takich moich ulubionych klimatach, że było jakieś drewno, kamienie, w ogóle i wchodzimy. Trochę z zewnątrz może być średnie, bo nie miałem nawet pomysłu, jak to ładnie udekorować. Tutaj kuchnia dosyć prosta, tak. Chciałem lodówkę zrobić, ale nie wyszło mi. Tutaj coś do siedzenia. Tutaj zbroje. <laughs> Tak, najlepiej. Nie, po prostu to jest na pewno nudniejszy domek. I wielka jedna przestrzeń. I nic ciekawego, tak. Myślałem, że trochę będzie lepiej zagospodaruję, ale ja nie jestem dobry w takich rzeczach. Nie umiem budować budynki, ale w środku to już niezbyt. I trochę miałem jakby problem z dachem. Wygląda o tak i to dosyć śmiesznie wygląda. Słabo. Mogłem zrobić taki bardziej stożkowy, piramidowy. Na razie zdecydowałem się na to. No i nie jest najlepsze, na pewno to nie jest gówno. To nie powiem, ale też najlepszy to nie jest. Mogłem jakoś, nie wiem, jeszcze lepiej, może ten dach poprawić. Inne takie sprawy. Już takie podobne już, podobne budynki już budowałem. To jest taki mój ulubiony styl, jeden z ulubionych stylów budowli. Już tłumaczyłem. No i to jest to samo, też jest jakby makieta prosta.
No oczywiście, że musiała coś mnie przestraszyć. Minecraft jest najstraszniejsza gra. No i mamy tutaj prosty model. Tak, płotki oznaczają jakby... Miał, Boże. Nie, to tak nie miało być. E, Okej, dobra. Dosyć się dziwnie zmieniło. Trochę nie pomyślałem. Okej, miało to spalić świnkę. Mam nadzieję, że nie będzie pożar. To miała być deska po prostu, że dwa tu, dwa na trzy tu, powyżej dwa na trzy, a wyszło jak tak, tak. Tu jest farma, znowu środek, dosyć klasycznie, tak samo, tylko zmieniony układ. Czyli jest kuchnia, jest spiżarnia, tak, mogę to nazwać, są jakieś malodi-, malowidła. Jest domek, klasyczne łóżko, zbroje i balkonik. Ta pada deszcz, na pewno jest piękny jakby widok, jeszcze na tę równinę. Tak miałem w planach jeszcze zbudować ten piwnicę, ale się okazało, że wybrałem ten zły świat i no podłoga jest niska. I ten też ma zrąbany dach. Ale najbardziej chyba jestem dumny z tego zewnętrznych. Tak, kwiatuszki, patrzcie jakie fajne tulipany. I tak, muszę powiedzieć, czy dzisiaj będzie gameplay Stalkera? Nie, raczej nie będzie. Ewentualnie coś będę próbować. Na pewno będę musiał go edytować, bo ile będzie mi crashowało. Jak znaczy, Stalker będzie mi się często crashował i będę musiał o, przerywać nagrywanie, tam składać i w ogóle. No ale będzie wyzwanie w końcu, może użyję tego mojego programu do edycji. Ale to nie powinno być mega trudne. Więc no... Na razie Minecraft się odkłada i witaj Stalkerze, chujową gro. I życzę miłego dnia wszystkim, jeżeli oglądających. Jeżeli miałeś słaby dzień, że tak to nie martw się. Często są takie słabe dni. Trzeba się starać, trzeba robić. Nie będę tutaj nic mi mówił, że ja nie, co ja osiągnąłem, robię gameplaye z Minecraft, ale chociaż robię co lubię, jestem z tego radosny. Więc amen.